List do prezydenta Dudy w sprawie praworządności.
Że Amerykanie i Rosjanie, widzisz, o jeszcze tego brakowało, że byli Rosjanie i Niemcy, Niemcy i Rosjanie, a tu jeszcze jest Amerykanie i Rosjanie.
Trudno jest potem prowadzić z nimi dialog, a to są nieodpowiedzialni w kongresie właśnie takim. To akurat demokraci, ale, bo jest większość demokratyczna akurat w Izbie Reprezentantów, ale trudno jest prowadzić z nimi dialog o tym, że potrzebujemy silnego wsparcia Kongresu Amerykańskiego, co byłoby fundamentalne w tym momencie. W sprawach y, Holokaustu, zresztą praworządności, w, w kwestii Warszawskiej, kiedy oni piszą list do prezydenta Dudy, żeby stał na straży praworządności w Polsce.
Radio Tok F M, Euro, Conchita, Barbie, Baby, Langstrom Extra. Mówimy, proszę Państwa, o tym, że ksiądz Pana, pan księdza, a im tutaj w Polsce prostym zewsząd nędza.
Więc Nie do końca też jest tak, bo amerykański Senat upamiętnił w siedemdziesiątym piątym rocznicę Powstania Warszawskiego i zrobił to kilka dni temu, więc nie jest tak do końca.
Prostym, bo nie czytają Biblii, bo nie znają Biblii, bo znać nie chcą. Człowiek bez Biblii, to wiecie Państwo, jest strasznie zacofany i ciemny, bo oni myśleli, że te swoje nauki, że zastąpią prawo Boże swoimi naukami.
Nie, ja, ja nie twierdzę, że, że, Senat cokolwiek będzie fałszował, czy że nie będzie wspierał Polski. No ale w taki sposób też wspierają. No ni stąd, ni zowąd jednak list upamiętniają w jakiś sposób Powstanie Warszawskie, więc myślę, że też pokazują nam sygnał, jesteśmy z wami.
Wasza mądrość jest wyuczonym przepisem ludzkim. To tłumaczył Jezus faryzeuszom i saduceuszom. Wasza mądrość jest wyuczonym przepisem ludzkim.
Oczywiście, tylko jest o wiele trudniej rozmawiać z partnerem w sprawach z Izbą Reprezentantów, z
Wasza sprawiedliwość, czyli usunęli imię Boże Jahwe, drugie Boże
Na antenie Radia Maryja
demokratami, czyli z tym dużo
przykazanie usunęli.
serdecznie witam pana inspektora Mariusza
poznawnymi w sensie
Katolicy, no ci, którzy
Ciarka, rzecznika
demokratycznym, to dużo trudniej z nimi
tu mówią Radio Maryja.
Komendanta Głównego Policji.
rozmawiać w sytuacji, kiedy oni
Witam serdecznie, bardzo mi
Szczęść Boże.
piszą listy na razie bez odpowiedzi do prezydenta
miło.
Panie inspektorze, ponad siedemdziesiąt dwa miliony złotych od ponad cztery i pół tysiąca poszkodowanych wyłudzili w dwa tysiące dziewiętnastym roku oszuści posługujący się między innymi metodą na wnuczka, wynika z danych statystycznych Komendy Głównej Policji.
Polski w sprawie praworządności. Ale to pokazuje, że jesteśmy w trudnej naprawdę sytuacji i ponieważ wiemy, że dyplomacja rosyjska jest bardzo sprawna w atakowaniu, w mm, obieraniu sobie celów, oni musimy się bronić, dlatego że widać, że jesteśmy na celowniku Rosji i będziemy pewnie przez dłuższy czas, bo łatwiej jest nas atakować niż wcześniej.
Jak uchronić się? Dlaczego? Jakie podstawowe błędy gdzieś popełniamy, dając się niestety, ale wprowadzić właśnie na szkody w, poprzez tę metodę na wnuczka?
Jasne, ale tak, żeby nie powiało tylko pesymizmem. No, myślę, że tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, piętnastego sierpnia pokazał, że jednak walka Dawida z Goliatem przynosi skutki.
Jak uchronić się przed tym, aby nie dać się oszukać?
No rzeczywiście jest to kwota ogromna, ponad siedemdziesiąt dwa miliony złotych, tyle stracili mieszkańcy Polski, którzy zostali oszukani.
A już wracając, tak jak kiedyś Dawid z Goliatem walczył, mówiono, że Goliat jest za duży, żeby go pokonać, a niektórzy mówili, że jest za duży, żeby w niego nie trafić.
Ja od razu dodam, że to jest prawie cztery tysiące przestępstw i ponad cztery i pół tysiąca pokrzywdzonych.
I myślę, że tego typu musimy umiejętnie, mądrze środki przygotowywać, żeby uderzać w punkt, bo mamy też wiele atutów w naszej dyplomacji, mamy wiele atutów także w relacjach polsko-amerykańskich i myślę, że dużej, dużej pewnie uwagi bym nie przywiązywał do tych, do tego listu dwóch demokratów, pewnie szacownych obywateli, ale myślę, że
Tyle osób zostało pokrzywdzonych. Pocieszające jest to, że dzięki naszym wspólnym działaniom prewencyjnym, bo również i Kościół włącza się w to, jak przestrzegać ofiary, potencjalne ofiary przed wpadnięciem ofiarą
Nie, no nie, nie szacownych
prezydent...
takiego oszustwa.
obywateli, to są przewodniczący Komisji Spraw Zagranicznych Izby
Większość już z tych przestępstw to są tak zwane
Rozumiem, ale prezydent
Reprezentantów. To jest wielka pozycja.
usiłowania nieudolne, a więc rzeczywiście ktoś dzwonił, ktoś chciał oszukać, ale ofiara w odpowiednim momencie orientowała się, informowała policję i nie traciła swoich pieniędzy czy kosztowności.
Rzeczypospolitej Polskiej również jest ważną, ważną figurą na arenie międzynarodowej i myślę, że dużo, dużo większe interesy Polska ze Stanami prowadzi, nie tylko w sensie ekonomicznym, bo już nie, nie ma czasu, żeby cytować wszystkie relacje, które nas, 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 nas wiążą, ale myślę, że również te elementy, które my budujemy w, w naszym, my mówię jako Polska, w naszym regionie, jako Grupa V cztery, jako region Trójmorza, czyli odbudowa tego, tak z lubością zawsze powtarzam, tej Europy Środkowej, o, o które pojęcie w dyplomacji walczył pan prezydent Lech Kaczyński.
To jest pocieszające. Natomiast sama metoda nazywana metodą na wnuczka tak naprawdę została zmodyfikowana. Możemy mówić już o metodzie na krewnego, na funkcjonariusza Centralnego Biura Śledczego, na sędziego, adwokata, a więc przestępcy rzeczywiście modyfikują tę metodę tak, aby nas przechytrzyć. I warto tutaj powiedzieć między innymi, na czym polegają te najnowsze metody, które
Myślę, że są to atuty, które są
Wykorzystania i myślę, że to nie jest taka jakaś walka, walka przegrana.
który, którymi posługują się oszuści, aby wiedzieć, kiedy możemy my paść ofiarą.
Nieraz te, w tych Termopilach walczyliśmy, czy w jakichś trudnych sytuacjach i dawaliśmy sobie radę i musimy po prostu jak te rzymskie triarii stanąć ani kroku w tył i podjąć tą, tą, tą walkę, bo innego wyjścia nie ma.
Teraz najczęściej dzwoni osoba, która przedstawia się jako krewny, ktoś bliski, który znalazł się w bardzo niekorzystnej sytuacji. To jest na przykład wypadek drogowy, to są różne sytuacje losowe, gdzie są bardzo szybko potrzebne pieniądze.
Skoro cały czas się przewija ten temat praworządności, to chciałam was zapytać o sprawę Anny Marii Żukowskiej, rzeczniczki S N D, która na wiadomość o tym, że nie żyje sędzia Trybunału Konstytucyjnego Grzegorz Jędrejek, napisała: tak wygląda klątwa dublera.
Tutaj jest ten nacisk na czas, że te pieniądze są potrzebne już natychmiast. Następnie po takim telefonie dzwoni osoba podająca się za agenta Centralnego Biura Śledczego, która tak naprawdę też jest oszustem, ale informuje, że ten pierwszy telefon to było oszustwo, a więc ta osoba, która dzwoniła, to jest oszust i absolutnie, żeby tych pieniędzy nie przekazywać.
Włodzimierz Czarzasty broni rzeczniczki, mówi, każdy ma swoją wrażliwość. Naprawdę każdy ma tak małą wrażliwość w stosunku do śmierci drugiego człowieka, Jarosław Włodarczyk.
Natomiast informuje też, że pieniądze są zagrożone i te pieniądze trzeba przekazać policjantom.
Znaczy, każdy ma swoją wrażliwość, ale są
Po czym przyjeżdża
Albo jej nie ma.
granice, ale są, nie, nie. Znaczy ja rozumiem, że, że każdy ma rzeczywiście swoją wrażliwość i tu Czarzasty ma rację, tylko że zapomniał dopowiedzieć, że są granice też wrażliwości.
podstawiona osoba, my przekazujemy tej osobie albo kosztowności, które mamy w domu, albo pieniądze, albo nawet są przypadki, gdzie jedziemy do banku i wypłacamy lokaty, te pieniądze, które mamy na kontach.
I to, co napisała pani poseł Żukowska, po prostu jest za tą granicą.
I tak wygląda mniej więcej cały proceder, całe oszustwo. Od razu ja powiem i warto to sobie zapamiętać.
Znaczy nie, nie można tak.
Organy państwowe, żadne instytucje państwowe, a zwłaszcza policja, nie mają prawa prosić nas o żadne pieniądze.
Jeżeli jest się w życiu publicznym, i to, to nie ma znaczenia, że ta pani jest krótko w życiu publicznym i jeszcze się nie nauczyła, bo wolałbym, żeby do życia publicznego wchodziły osoby, które już się nauczyły.
A więc wtedy, kiedy ktoś przedstawiający się jako urzędnik państwowy, jako policjant, jako sędzia, prokurator, żąda od nas, abyśmy wypłacili pieniądze i przekazali, już mm, wiemy, że mamy do czynienia z oszustem, bo instytucje państwowe takich uprawnień nie mają.
Albo wzięły dobre lekcje w szkole czy, czy w domu. I to jest no, obrzydliwe. Znaczy w polskiej też pewnej tradycji, kulturze jest no jednak w, w obliczu śmierci pewna powściągliwość.
My do swoich działań, do swoich akcji jako policja nie mamy prawa wykorzystywać pieniędzy, które przekazują nam osoby prywatne.
Jeżeli ktoś już nie wie, co ma powiedzieć, to lepiej niech nic nie mówi, niech milczy.
I co najważniejsze jeszcze, jakbyśmy przeanalizowali te
Więc
Leszek Miller na to zdanie powiedział, że milczenie jest złotem, a w przypadku Anny Marii Żukowskiej milczenie powinno być szansą, której ona nie wykorzystała.
przestępstwo, kiedy ja czytam protokoły z takich przestępstw, kiedy złożone jest zawiadomienie o przestępstwie, okazuje się, że te czynności, które wykonuje ofiara, pokrzywdzony, gdyby
Piotr Grzybowski.
To jest takie też stare powiedzenie, że ludzie kulturalni to są tacy, którzy zachowują się przyzwoicie zawsze, a nie tylko wtedy, kiedy mają na to ochotę.
odwrócić, nie doszłoby do przestępstwa. Bo, szanowni państwo, ostatni telefon, jaki wykonują ci ludzie, którzy zostali oszukani, to jest telefon do prawdziwego krewnego, do prawdziwej instytucji, za którą podawał się ten człowiek, który dzwonił.
I myślę, że to chyba taka będzie dobra puenta, bo tego komentować się po prostu nie da. Tego się po prostu komentować nie da i, i myślę, że takim no, polityczną, największą, jeżeli chodzi o przyzwoitość, to jest koniec, jeżeli chodzi o politykę, to myślę, że w stu procentach przykryła to wielkie antre pana Biedronia, o którym nikt nie mówi, tylko o pani Annie Marii Żukowskiej.
Gdybyśmy tak naprawdę odwrócili, żeby, gdyby to nie była ta ostatnia czynność, tylko właśnie po takiej rozmowie zadzwonili do prawdziwego krewnego, wnuczka, do prawdziwej osoby, za którą się ktoś podaje, dowiedzielibyśmy się, że to jest kłamstwo, że nic tej osobie się nie stało, że nie jest ona w sytuacji potrzebującej życiowo jakichś pieniędzy i wiedzielibyśmy, że mamy do czynienia z oszustwem i jak najszybciej poinformowali o tym policję.
To chodźmy, właśnie przejdźmy teraz do Roberta Biedronia. Jak wam się podobało wejście jako kandydata na prezydenta Roberta Biedronia, Jarosław Włodarczyk?
Gdybyśmy w pierwszej kolejności zadzwonili do prawdziwej komendy, do dyżurnego policji, poinformowali, że taki
Kontrowersyjne.
kontrowersyjne. Ja w ogóle jestem zaskoczony, że
telefon otrzymaliśmy. Po pierwsze, nie doszłoby do oszustwa, po drugie, dowiedzielibyśmy się, że właśnie padamy najprawdopodobniej ofiarą oszustów, a policjanci wiedzieliby wówczas, jak pokierować dalej działaniami.
Lewica stawia jednak na taki rodzaj populizmu, <clears throat> na kandydata, który już pokazał, że
Panie inspektorze, nowy rok to również nowe przepisy ruchu drogowego.
nic nowego nie wywalczy dla, niczego nowego nie wywalczy dla Lewicy.
O tych najważniejszych, czy możemy poprosić o wspomnienie?
Ja myślę, że najważniejsze dla nas wszystkich, bo mające realny wpływ na nasze życie, aby nas można było szybciej uratować, aby szybciej można było udzielić pomocy, to przede wszystkim tworzenie korytarza życia, a więc tej drogi, którą mogą poruszać się służby ratunkowe, pogotowie, policja, straż, na drogach bardzo często szybkiego ruchu.
Bo jego projekt polityczny ostatni, Wiosna, w zasadzie już nie ma tego projektu politycznego. I ja jestem zdziwiony, bo ja myślałem jednak, że Lewica pójdzie w tym kierunku bardziej takiego myślenia nowoczesnej lewicy, ale nie ideologicznej, tylko merytorycznej, taką, jaką na przykład reprezentuje Zandberg.
A pamiętajmy, że sytuacje losowe, jakie mogą się zdarzyć na poszczególnych drogach, są przeróżne.
No ale tak zdecydowali szefowie koalicyjnych trzech partii.
To nie tylko wypadki drogowe, gdzie wzywamy karetkę pogotowia, policję, straż pożarną, aby udzielić pomocy, ale także zdarza się, że to jest wylew, że to jest zawał, że to są inne przypadki losowe, gdzie potrzebujemy naprawdę bardzo szybko tej pomocy, gdzie liczy się każda sekunda i moje słowa potwierdzi każdy ratownik.
Zobaczymy. No, na razie na tym etapie komentowanie Biedronia, który... Ja nie wiem, czy w ogóle, to, to swoją drogą to jest pytanie oczywiście żartobliwe, no ale jak on by wygrał wybory prezydenckie, to on obejmie mandat, czy jednak będzie dalej europosłem, bo tam jest lepsza, lepsza pensja.
Jak każda sekunda ważna jest na wagę złota. Kiedy sekundy tak naprawdę decydują o tym, czy jeszcze uda się komuś ratować życie, czy niestety ta pomoc nadejdzie o dosłownie chwilę za późno.
To jest w ogóle dość ciekawe, że jeszcze kogoś się wystawia, kto, kto wszystkich wystawia w ten sposób.
Mhm.
Dlatego pamiętajmy o tym, aby
No może jakiś weksel powinien podpisywać kandydaci, tak
Nie no, to jest
udzielić
wygrają, to obejmiesz, tak?
kuriozalne już
pierwszeństwa pojazdom uprzywilejowanym,
To ciekawe.
Biedroń, Biedroń rozpoczął kampanię od atakowania Platformy Obywatelskiej i naszej kandydatki na prezydenta.
a na tych drogach dwujezdniowych, tam gdzie są dwa pasy ruchu, samochody znajdujące się po lewej stronie muszą zjeżdżać maksymalnie do lewej krawędzi, te, które są na prawym pasie, do prawej krawędzi.
To znaczy, że nie rozumie nic z tego, co się dzieje w Polsce. Jest cynikiem, który zapomniał podziękować Grzegorzowi Schetynie za to, że jest europosłem.
Korytarz życia tworzymy zawsze środkiem, aby nie było żadnych wątpliwości, nie bokiem jednym czy drugim.
Na szczęście nie wróżę mu powodzenia w tych wyborach, napisała na Twitterze Izabela Leszczyna, posłanka Platformy Obywatelskiej.
Ten korytarz życia, więc ta droga dla służb ratunkowych musi być utworzona środkiem i dobrze jest, jak kierowcy tworzą ją zanim jeszcze usłyszą sygnały
Piotr Grzybowski. To jak to jest z tym Robertem Biedroniem? Powinien podziękować Grzegorzowi Schetynie.
No może kiedyś w kuluarach podziękował już, to wystarczy, uznał, że jest to temat zamknięty.
pojazdów uprzywilejowanych, co już ułatwi przejazd służbom ratunkowym. Kolejny, kolejna zmiana to jazda na suwak, a więc rozładowywanie między innymi korków, na które tak bardzo często narzekamy w mieście, kiedy podróżujemy samochodem, kiedy stoimy w korku, a więc te samochody, które są na pasie, który kończy się w tym ostatnim momencie, kiedy już włączają się do ruchu i kiedy ruch jest spowolniony, to chcę podkreślić, to nie dotyczy szybkiego poruszania się, tylko kiedy ruch jest spowolniony, puszczają się na, na przemian, a więc pojazd
Rzeczywiście ta pamięć polityczna jest wytarta już do zera, moim zdaniem. To nie ma, nie ma żadnej już relacji. To już jest przeszłość, te wybory do Europarlamentu dla pana Biedronia i dla Lewicy. Lewica absolutnie wykorzystała tą, ten moment, żeby wyprowadzić swoje, nazwijmy to, aktywa polityczne do Europarlamentu, nazwiska premierów, ministrów, którzy tutaj mogliby cokolwiek jeszcze w sposób nieokiełznany przez pana Grzegorza Schetynę, przez pana Grzegorza Czarzastego robić i włączać się Włodzimierza, przepraszam,
Włodzimierza Czarzastego.
jadąc prawym pasem puszcza ten z lewej strony, następnie jedzie kolejny pojazd znowu prawym pasem, kolejny pojazd z prawej strony ma znowu wpuścić ten z lewej strony i odbywa się to tak na przemian.
dużo nazwisk i imion, Włodzimierza Czarzastego robić. Faktem jest również, że, że pan Zandberg i Partia Razem po prostu się nie zdecydowali na ten, na ten, na ten start.
Można, i ja zachęcam do tego, obejrzeć obrazki graficzne, jak powinno to wyglądać.
Był namawiany, z tego co wiem, i, i długie dyskusje. Potem była jeszcze jedna z kandydatek z partii Razem, która też była gdzieś tam na giełdzie wymieniana i tak dalej.
Te obrazki są dostępne chociażby na stronie również policja kropka p l.
Ale podobno w obawie, że jeżeli się zgodzą, to Włodzimierz Czarzasty nie da im, znaczy nie da dużej ilości pieniędzy, żeby mogli normalnie tą kampanię przeprowadzić.
Tu jest bardziej skomplikowana sytuacja, jeżeli już mówimy o trzech pasach i więcej, ale myślę, że te znaki, które do tej pory były informacyjne, jak jazda na suwak wygląda, one bardzo dużo nam podpowiadają i ma to na celu ułatwienie nam wszystkim życia, bo naprawdę
Ale z tego co wiem, to Partia Razem, nazwijmy to, ma odłożone trochę na, na przeżycie do następnych wyborów i pewnie następne wybory do polskiego parlamentu
A
rozładowuje to
będą,
to nie takie pieniądze.
korki,
To są
będą, będą
dlatego bądźmy kulturalni i stosujmy się
nieporównywalne
realizowane, ale myślę, że przede wszystkim nie było woli z partii Razem, żeby, żeby w tych wyborach wystartować, no bo oczywiście pan redaktor powiedział, że jakby wygrał, no ale chyba jesteśmy tutaj na tyle świadomi, że, że szansa jest niewielka, żeby kandydat Lewicy wygrał.
do tego przepisu. No i trzeci przepis, który jest również bardzo ważny, to spisywanie z danego stanu licznika podczas każdej kontroli drogowej, do czego zobowiązany jest policjant.
Na pewno pan Czarzasty rozdaje karty na pewno po, po lewej stronie i to jego scenariusz jest realizowany.
To jest odpowiedź rządu, odpowiedź państwa na liczne sygnały dotyczące oszustów, którzy
Myślę, że trochę ubezwłasnowolniony jest pan
Biedroń, wybrany jako najbardziej rozpoznawalny i właśnie dlatego, że jest w Europarlamencie, niczym nie ryzykuje.
Przekręcali liczniki, oczywiście cofając je, sugerując w ten sposób, że pojazd ma przejechanych mniej kilometrów.
Niczym nie ryzykuje. Będzie prowadził być może swoje, działa, swoje działania i zarówno w Europarlamencie, jeżeli czas pozwoli, energia, siła i jakiś intelekt, i również będzie prowadził kampanię wyborczą prezydencką, prezydencką w, w Polsce.
Początkowo to obowiązek, jaki został wprowadzony w stacjach diagnostycznych, gdzie przeprowadzający badania techniczne wpisują już taki stan licznika. Teraz jeszcze podczas kontroli policjanci sprawdzają również, czy stan licznika zgadza się z tym, który został podany ostatnio chociażby w Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców.
Cel główny, rozepchnięcie lewicy maksymalnie szeroko, żeby rozpoznawalność przede wszystkim lewicy szeroko rozumianej, także też i ten statut, który zmieniają aktualnie na nową lewicę.
No i pierwsze dni, można powiedzieć, funkcjonowania tego przepisu i w kraju już mnóstwo oszustów zatrzymanych.
Zobaczymy, czy się uda, czy będzie to skuteczne. I też nie ulega, no, mogę powiedzieć niestety dla mnie, dla mnie żadnej, żadnej wątpliwości, że ta lewica w, w tym nowym rozdaniu w sumie będzie rosła, bo taka jest tendencja ogólnoeuropejska, można powiedzieć.
To są kierujący, którzy jechali samochodem, gdzie stwierdzono takie ingerencje. Oczywiście my musimy dążyć do ustalenia, kto dokonał tej zmiany i ta osoba podlega odpowiedzialności karnej, ta osoba, która cofała licznik.
Partie w ogóle się przesuwają w lewo, wszystkie w zasadzie, no a lewica będzie absorbowała w dużej części wyborców Platformy Obywatelskiej, która się też na lewo przesunęła, więc no, szeroko zaproponowany pomysł na lewicę będzie, będzie konsumowany właśnie przez lewicę, a nie Platformę.
Natomiast jest to bardzo ważny przepis, bo z jednej strony oddziałujący prewencyjnie, bo przecież nikt z nas nie chciałby być oszukany i kupować samochód z przejechanymi na przykład sto tysiącami kilometrów, nie wiedząc o tym, że licznik został cofnięty i tak naprawdę już ten pojazd przejechał przecież i pięćset czy więcej tysięcy kilometrów.
Stąd ten atak na panią Kidawę-Błońską w, w, wprost i, i pewnie nie ostatni, być może pierwszy, ale nie ostatni.
Druga rzecz to rzeczywiście realny wpływ na bezpieczeństwo.
Odwrotnie, myślę, że Platforma również będzie starała się coraz bardziej na lewo pokazywać, żeby nie dać uszczknąć ze swoich aktywów politycznych, ze swojego elektoratu zbyt, zbyt dużo, no ale jeżeli się popatrzy na pewną, no nie wiem, chociażby retorykę, czy nawet jakąś taką umiejętność występu, występowania tych dwóch kandydatów, czy pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, pana Biedronia, a to w takim starciu bezpośrednim, czy w występach medialnych, no, no jednak no widać różnicę, tak nazwę delikatnie.
Każdy kierowca, każdy, kto dba o samochód, wie, że po przejechaniu określonej ilości kilometrów wymieniamy płyny, wymieniamy niektóre części w silniku, niektóre podzespoły, które się zużywają. Kiedy jesteśmy wprowadzeni w błąd, że ten pojazd ma mniej przejechanych kilometrów, możemy sobie nie zdawać sprawy, że te części pojazdu, które mają wpływ również na nasze bezpieczeństwo, tak naprawdę powinny być już dawno wymienione, ponieważ może to skutkować poważnymi konsekwencjami dla nas, na przykład naprawy silnika, ale także i bezpieczeństwa, ponieważ dane urządzenie może nie zadziałać w sposób prawidłowy i w ten
Krzysztof Bosak ma być kandydatem Konfederacji na prezydenta i tam też iskrzy. No właśnie, czy
Iskry się sypią.
sposób może dojść do kolizji czy do, do wypadku drogowego.
powinien być kandydatem na prezydenta, czy to jest dobry pomysł, bo jednak no, młody polityk energiczny bardzo często występuje w mediach.
To są te najistotniejsze zmiany w przepisach ruchu drogowego.
Wydaje się, że to on powinien być typowany, no ale tutaj gdzieś tam jawi się z tyłu jeszcze pan Braun.
Natomiast warto też przy tej okazji przypomnieć, bo niektóre media błędnie informowały, że to są nowe przepisy.
No nie tylko pan Braun,
Natomiast to
Jarosław Włodarczyk.
nie tylko pan Braun.
nie są nowe przepisy, a już funkcjonujące od kilku lat, dotyczące między innymi kontroli drogowej, jak ona powinna wyglądać.
To jest ciekawe, no, trudno doradzać, czy powinien być, czy nie powinien.
Teraz te przepisy jedynie zostały bardziej uszczegółowione.
Niewątpliwe jest to, że został wybrany na kandydata, więc z tym się musimy pogodzić.
A przypominam, że w momencie, kiedy policjant zatrzymuje nas do kontroli drogowej, nie powinniśmy wysiadać z pojazdu, a trzymając ręce na kierownicy, oczekiwać dalszych poleceń policjanta.
Natomiast warto, jak tutaj tak publicystycznie sobie to analizujemy, warto po pierwsze zwrócić uwagę, że wygrały środowiska narodowe, a nie wolnościowe w Konfederacji.
W praktyce wygląda to tak, że kiedy policjant czy inny funkcjonariusz służby uprawnionej do zatrzymania nas do kontroli drogowej da taki sygnał, my powinniśmy zjechać i zatrzymać się w miejscu wyznaczonym przez tego policjanta, następnie położyć ręce na kierownicy i czekać na ten moment, kiedy policjant podejdzie do samochodu i kiedy wyda kolejne polecenia, aby na przykład wyłączyć silnik, aby przekazać dokumenty, aby wysiąść z pojazdu, to już te polecenia mogą być różne, jakie policjant wyda.
To bardzo istotnie zmienia, jak będzie wyglądała kampania, jaka będzie narracja. No, ta kampania będzie właśnie taka narodowo-patriotyczna jeszcze bardziej w prawo, co z kolei będzie ciągnęło prezydenta Dudę, co widać już po ostatnim weekendzie, właśnie na tę walkę w prawo, zatawiając trochę środek listy sceny politycznej, niż to, że gdyby był przedstawiciel, no powiedzmy w tej koalicji Konfederacji partii Korwin.
Tutaj chodzi o bezpieczeństwo, chodzi o bezpieczeństwo przede wszystkim policjantów, ponieważ w, w sytuację nie tylko na świecie, ale i również w Polsce Takie miały miejsce, kiedy ktoś wyciągnął czy to broń, czy inny niebezpieczny przedmiot i zaatakował nim kontrolującego policjanta.
Bo wtedy już by tak łatwo, no więcej by mógł opowiedzieć, nie, nie tracąc nic z takiego bardziej lub mniej patriotycznego przekazu mówić o kwestiach wolnościowych, ale, czy no liberalnych.
Dlatego to ma zapewnić bezpieczeństwo policjantom, jak i osobom kontrolowanym, aby policjant nie był wprowadzony w błąd, czy nie był przeświadczony, że ktoś może posiadać przy sobie niebezpieczne narzędzie.
Natomiast dziś myślę, że ten przekaz będzie bardzo uproszczony do bardzo, on nie poszerzy, znaczy start Bosaka nie poszerzy elektoratu Konfederacji.
Panie inspektorze, w temacie bezpieczeństwa, przejścia dla pieszych, zebry, to miejsce, które powinno gwarantować, zapewniać bezpieczeństwo, a widzimy, że tych wypadków właśnie tam jest najwięcej.
Duda będzie to, chcąc nie chcąc, blokował z prawej strony, no bo to tam jest naturalny elektorat. No Duda ma dwie możliwości, prezydent Duda. No może sięgać do Konfederatów i do części elektoratu P S L Kukiz.
W którym momencie, kiedy powinien się zatrzymać kierowca?
Więcej możliwości nie ma.
Tak naprawdę obowiązujące przepisy zobowiązują kierującego pojazdem do zachowania szczególnej ostrożności, kiedy zbliża się on do przejścia dla pieszych.
A z sondaży widać, że musi dobrać tych głosów. W związku z czym
W praktyce powinno to wyglądać tak, że powinniśmy mieć wzmożoną czujność, obserwować, czy ktoś się nie zbliża do tego przejścia, a jechać taką prędkością, aby w sytuacji tego wymagającej zatrzymać się tak, aby nie doszło do kolizji czy do wypadku.
no na razie ten weekend pokazał się, że musi tutaj narodowo-patriotycznie pójść w prawo. W związku z czym powiedziałbym, że z punktu, paradoksalnie z punktu widzenia opozycji
Jeszcze pewnie wielu słuchaczy potwierdzi, że kiedyś uczono, wpajano to od dziecka, aby przed przejściem dla, na drugą stronę drogi, nieważne czy to na przejściu dla pieszych, czy w innym wyznaczonym miejscu, zawsze spojrzeć w lewo, w prawo, jeszcze raz w
do Prawa i Sprawiedliwości Bosak jest lepszym kandydatem niż Sapowicz. Dla, na przykład dla pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej.
To teraz przejdźmy do dosyć skomplikowanej sprawy.
lewo i dopiero kiedy jesteśmy pewni, że nie jedzie żaden pojazd, wkroczyć na jezdnię.
Trzeba będzie ją powoli wytłumaczyć. Na Uniwersytecie Śląskim profesor Bedyńska prowadziła wykłady o rodzinie.
Dzisiaj bardzo często mam wrażenie, nie wiem, może się mylę, ale obserwując pieszych, mam wrażenie, że wielu z nich tego nie robi.
Teraz przeciwko niej toczy się postępowanie dyscyplinarne, a jest ono reakcją części studentów na wypowiedzi pani profesor, które oni nazwali ksenofobicznymi i antysemickimi.
Wchodząc na przejście dla pieszych, czują się bardzo bezpiecznie jako oaza bezpieczeństwa, bo tak powinno być, że przejście dla pieszych to powinna być ta oaza bezpieczeństwa dla nas.
Minister Michał Woś mówi, że postępowanie toczy się przez grupę radykalnych studentów, a wypowiedzi pani profesor było zgodne z obecnym stanem wiedzy.
Jednak proszę pamiętać, że idąc z telefonem komórkowym, czy będąc zagadanym, kiedy wchodzimy na przejście dla pieszych, chociaż mamy pierwszeństwo, to w styczności z pojazdem, z tym pojazdem, gdzie kierującego chroni blacha, gdzie chroni ta karoseria, my nie mamy szans.
W związku z tym wszystkim Solidarna Polska zawiadamia prokuraturę, która ma zbadać to postępowanie dyscyplinarne, a minister Gowin, Jarosław Gowin, mówi o nowych przepisach o wolności słowa, słowa na uczelniach.
Dlatego na przejściach dla pieszych ginie tak wielu ludzi. W zeszłym roku to prawie osiemset wypadków związanych z pieszymi, z czego aż dwieście trzydzieści, ponad dwieście trzydzieści to
No to jak ta sprawa się rozwiąże i jak daleko sięga u nas ta wolność słowa? Piotr Grzybowski.
No, może powiem paradoksalnie, czasami nawet tak zbyt, zbyt daleko sięga ta wolność słowa moim zdaniem, bo wolność słowa chyba nie polega też na tym, że się mówi cokolwiek ma się na języku.
na przejściu dla pieszych albo w bezpośredniej bliskości tego przejścia. To pokazuje, że tak naprawdę no, trzeba uderzyć się w pierś i powiedzieć, że winne są obie strony, zarówno i ci piesi, i ci kierujący.
No, pewne są granice etyczne, moralne, obyczajowe i one są takim podstawowym, podstawowym hamulcem dla każdego człowieka, studenta czy, czy wykładowcy i to, to jest jedna rzecz.
Kierujący przecież też, kiedy nie użytkują samochodu, bardzo często są pieszymi i powinni być wyrozumiali czy rozumieć, jak, jaką widoczność ma kierujący, zwłaszcza od zmierzchu do świtu.
Druga rzecz, ale ja dobrze zrozumiałem
Piesi bardzo często są kierującymi, a więc
No ale jak jest
tą całą
również
nuda i
sytuację, to pani profesor
powinni zwracać uwagę
nie ma
nie powiedziała nic
na pieszych,
nic, to trzeba
innego, co mówi polska konstytucja
rozumie, jako
powiedzieć
o rodzinie,
kierowcy,
cokolwiek.
która mówi o związku mężczyzny i kobiety.
rozumiejąc, jakie sytuacje mogą zdarzyć się na drodze.
Chociażby dlatego, przypomnę też Kartę Praw Rodziny Stolicy Apostolskiej, która mówi, definiuje wprost rodzinę jako komórkę społeczną podstawową dla wszelkich innych organizacji społecznych, tak jak państwo, czy, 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 nie wiem, czy, czy
I naprawdę uważajmy, wpojmy sobie te zasady, które były wpajane kiedyś. Patrzmy w lewo, następnie w prawo, w lewo, kiedy jesteśmy pewni, że nie jedzie żaden pojazd, dopiero wchodźmy na jezdnię.
Dziękuję za rozmowę.
naród, cokolwiek innego. To są, to są fundamenty, więc tutaj
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Naszym gościem w aktualnościach dnia był pan inspektor Mariusz Ciarka, rzecznik komendanta głównego Policji.
Absolutnie myślę, że trochę zbyt mała liczba studentów i może za, za duży temperament z, z, zagrał w tym wszystkim.
I tymi informacjami kończymy dzisiejsze aktualności dnia.
Ale temat oczywiście jest daleko, dalece szerszy. Nie ukrywam swoich poglądów na, na czy światopoglądu.
Było to powtórzenie wczorajszego wydania audycji z cyklu Aktualności Dnia w Radiu Maryja.
I, i, i wydaje mi się, że to, co, to, co wielki Jan Zamoyski, twórca, twórca Akademii Zamojskiej, mówił w wieku, końcem wieku szesnastego, że takie będą Rzeczypospolite, jakie młodzieży chłopami, absolutnie ten temat wraca. Jacek Kaczmarski śpiewał w, w, w swoim przepięknym utworze Rejtan, wkładając w usta ambasadora Repnina, że, że rozgrywka z, z nimi, czyli z Polakami, to nie żadna polityka, to wychowanie dzieci biorąc rzecz en masse.
Niebo wykrzykuj, wy chóry aniołów śpiewa.
Radio kończyć.
I to jest oczywiste. Marsz lewicy czy środowisk lewicowych także przez uniwersytety jest faktem, nie tylko w, w Polsce niestety, ale także w Europie Zachodniej. To marksiści mówili, zainfekujmy uniwersytety, no, wykształcimy nowe pokolenie. To są rzeczy, które są znane co najmniej od grubych kilkudziesięciu lat, od czasów rewolucji wszelkich. Więc myślę, że nie, nie powinniśmy dopuszczać, w cudzysłowie mówię tutaj dopuszczać do takiej pajdokracji, kiedy faktycznie mistrzowie będą, e, będą e, oceniani przez swoich uczniów. No to jest czas, kiedy człowiek może mieć swoje poglądy, może je wyrażać, może, może dyskutować. No to jest środowisko akademickie, które temu, temu służy, nawet kontrowersyjnych poglądów, tak jak powiedziałem, w pewnych granicach, dopuszczonych etycznie, moralnie, obyczajowo. No ale tego typu działanie, no wydaje się co najmniej no nieprzyzwoite ze, ze strony, ze strony tych studentów, którzy powinni no, jakiś mores tutaj czuć do, do samej siły, czy też intelektu, wiedzy. Pani profesor w pełni się solidaryzuje z panią profesor za te poglądy, które głosi, bo, bo no, jeszcze jedno powiedzenie, zachowaj porządek, a porządek zachowa ciebie, mówili Rzymianie. No i pewien porządek, ład musi być budowany, bo bez tego jakikolwiek organizm nie przetrwa. Rodzina, społeczeństwo, państwo i tak dalej.
Jarosław Włodarczyk zachował ciszę, ale czuję, że ma inne zdanie.
Nie, ja, jeśli chodzi o, o panią profesor i całą tę kwestię na Uniwersytecie Śląskim, nie, nie chcę się wpadać, bo ja nie, nie znam treści jej wykładu. Nie wiem, jak to postępowanie dyscyplinarne przebiegało. Są, nie, są rozbieżne informacje, bo najpierw mówiono o tym, że ci studenci protestowali przeciwko atakowi na osoby L G B T, potem się pojawiły kwestie jakieś antysemickie. Nie chcę w to wchodzić, bo nie znam, nie znam materii.
Dziękuję serdecznie. Jarosław Włodarczyk, Press Klub, Piotr Szybowski, Tygodnik Niedziela, Joanna
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Dziedziak, do usłyszenia.
Powtórka programu.
Autopromocja.
To co? Zacznij od Bacha.
Jak dla mnie to deszcz Szpilmana i Gałczyńskiego.
Panowie, biała flaga. Ja bym jednak stawiał na Tamagotchi. Może lepiej niech słuchacze zdecydują. W końcu to dziewięćdziesiąt pięć lat.
Od drugiego do trzydziestego pierwszego stycznia wybierzecie wasze ulubione piosenki dziewięćdziesięciopięciolecia Polskiego Radia.
Wystarczy wejść na stronę dziewięćdziesiąt pięć kropka polskieradio kropka p l i zagłosować. Tylko tyle. Piosenki z największą liczbą głosów otrzymają status nie tylko największych przebojów, ale również drugie życie w postaci nowych aranżacji przygotowanych przez Adama Sztabę i Krzysztofa Hrydzina.
Kto wie, może powstanie z tego nowa płyta.
To co? Do dzieła!
Marcin Kusy, Piotr Metz, Robert Bożym.
Jacek Hawryluk,
Kultura to pojemne pojęcie. Obejmuje sztukę elitarną i popularną, obyczaje i tradycje, sposób życia i bycia. To przeszłość, historia, ale także współczesność. I wszystko to pojawia się w rozmowach z gośćmi Kwadratury Kultury. Zapraszam we wtorki o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć. Monika Małkowska.
Autopromocja.
Inne on zrobił, ale ogólnie
Tu Polskie Radio dwadzieścia cztery, zbliża się piąta.
bardzo pojemne baby są. Wcale nie są dobre, ale czy
Czas na informacje.
niedobre.
Damian Szpyra, zapraszam. Dziś w Davos w Szwajcarii rozpoczyna się pięćdziesiąte Światowe Forum Ekonomiczne.
Pięćdziesiąte.
Coroczne wydarzenie gromadzi tysiące uczestników, między innymi ekonomistów, polityków i dziennikarzy.
Ale te piosenki w Radiu Maryja to beznadziejne. Ale te piosenki w Radiu Maryja to
Na miejscu jest Arkadiusz Augustyniak.
Wśród najważniejszych tematów tegorocznego forum są spowolnienie światowej gospodarki, technologie przyszłości i ochrona środowiska naturalnego.
beznadziejne. Jak nie wyje, wiesz, bo ona się nie mogła załapać do zespołu świeckiego, to ona tu wyje.
Organizator wydarzenia Klaus Schwab podkreśla, że uczestnicy forum spotykają się w wyjątkowym momencie.
The world is in a state of emergency.
Świat znajduje się w stanie zagrożenia, a czasu na działanie jest coraz mniej. Prawda jest taka, że nie chcemy obserwować coraz bardziej postępującego rozłamu w zakresie gospodarki i polityki. Nie chcemy też dojść do miejsca, w którym zmiany klimatu będą nieodwracalne.
A właśnie, ale oni na temat zmiany klimatu nie mówili nic.
W tym roku do Davos przyjadą między innymi prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump i kanclerz Niemiec Angela Merkel.
I Trump, jak tu przybył do Polski, też powiedział, że na temat klimatu nic nie będzie mówił.
Polskę w Davos będą reprezentować między innymi prezydent Andrzej Duda i premier Mateusz Morawiecki.
A to najpoważniejsze, najważniejsza rzecz.
Arkadiusz Augustyniak, Polskie Radio, Davos.
Do Davos pojadą także wicepremier i minister aktywów państwowych Jacek Sasin, minister finansów Tadeusz Kościński oraz prezesi spółek Skarbu Państwa P Z U i P K O S A. Spotkanie z parą książęcą i premierem Shinzo Abe to plan drugiego dnia wizyty szefa polskiego rządu w Japonii. Premier Mateusz Morawiecki od wczoraj przebywa z oficjalną wizytą w kraju kwitnącej wiśni.
trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego
Tomasz Sejewicz.
Premier Mateusz Morawiecki weźmie też udział w Polsko-Japońskim Forum Biznesowym.
roku, w ostatni dzień roku, dotarła do mnie wstrząsająca wiadomość, która zepsuła mi nastrój na ten ostatni dzień roku.
W jego trakcie zaplanowano seminaria poświęcone współpracy Polski i Japonii w zakresie infrastruktury, energetyki i inwestycji bezpośrednich. Szef polskiego rządu spotka się też z przedstawicielami japońskich firm, które już zainwestowały w naszym kraju.
Było to doniesienie Katolickiej Agencji Informacyjnej na temat eutanazji w hospicjach kanadyjskich.
Japońscy inwestorzy należą do kluczowych w Polsce, jest ich ponad trzystu.
Warunkiem przetrwania hospicjów e, mogą się stać zabiegi eutanazji.
Do tej pory japońskie firmy angażowały kapitał głównie w sektor motoryzacyjny, spożywczy czy elektroniczny.
Taki stan zapanował w wyniku decyzji kanadyjskich władz.
W ostatnich latach dołączyły do podmiotów inwestujących w rozwój polskiej i światowej branży e-mobilności.
Placówki, które nie zgodzą się na zabijanie pacjentów, będą musiały zakończyć działalność, ponieważ nie otrzymają dotacji ze środków publicznych.
Firmy znad Wisły w ciągu ostatniej dekady zwiększyły eksport do Japonii ponad dwukrotnie. Po południu czasu lokalnego Mateusz Morawiecki zostanie przyjęty przez japońską parę książęcą.
Z takim podejściem spotkała się ostatnio Nancy Massey, założycielka i dyrektorka hospicjum
Wieczorem odbędą się zaś rozmowy z premierem Japonii Shinzo Abe poświęcone
Współpracy politycznej i gospodarczej z Japonią.
a Irene Thomas Ladner w Kolumbii Brytyjskiej.
Tomasz Sajewicz, Polskie Radio, Tokio.
Ta świecka struktura była dotąd subwencjonowana przez kanadyjski Urząd Opieki Zdrowotnej.
Aleksander Ładoś i jego zastępca powinni zostać przyjęci do grona sprawiedliwych, mówi były dyrektor Departamentu Sprawiedliwych w Instytucie Yad Vashem.
Od zawsze jednak odmawiała proponowania swym podopiecznym słodkiej śmierci jako alternatywy wobec opieki paliatywnej.
Doktor Mordechai Paldiel ujawnia, że złożył w tej sprawie wniosek do komisji przyznającej tytuł. Adam Dąbrowski.
Dyrektor placówki została za to zwolniona, a kanadyjski minister zdrowia zaproponował obcięcie środków publicznych na działalność Stowarzyszenia Hospicyjnego Delta, czyli organizacji zarządzającej tą strukturą.
To jasne, ci ludzie powinni być uznani za sprawiedliwych, mówi mi doktor Paldiel. Podjęli decyzję, by uratować tak wielu Żydów, jak to tylko możliwe, przy użyciu najbardziej niekonwencjonalnych metod, jakie tylko może sobie wyobrazić dyplomata.
Trzy lata temu w Kanadzie na poziomie federalnym eutanazja została określona w prawie jako działanie o charakterze medycznym na równi z terapią i opieką paliatywną.
Doktor Mordechai Paldiel tłumaczy, że swój raport wysłał w zeszłym tygodniu. Mogą minąć miesiące, nim komisja podejmie decyzję, ale mój rozmówca nie przewiduje większych komplikacji. Dodaje, że jest jeszcze jeden argument za przyznaniem Aleksandrowi Ładosiowi i Stefanowi Ryniewiczowi tytułu Sprawiedliwych.
Tym samym, kto chce umrzeć, może w każdej chwili zwrócić się do odpowiedniej placówki podającej zabójczy preparat.
Tego zaszczytu dostąpił już przecież konsul R P w Szwajcarii Konstanty Rokicki. Napisałem do szefa komisji, żeby naprawiła swój błąd.
Massey przypomina, że hospicja istnieją po to, by leczyć i opiekować się chorymi, a nie przyspieszać czy wręcz eh, sprowadzać śmierć na swoich pacjentów.
Jeżeli uhonorowaliście Rokickiego, to trzeba to samo zrobić z jego zwierzchnikami, z ludźmi, którzy wydali mu przecież rozkazy. Grupa Ładosia wystawiała fałszywe paszporty, dzięki którym ludzie pochodzenia żydowskiego mieli szansę na ocalenie od zagłady.
Dyrektorka hospicjum wskazuje, że w obecnej sytuacji rodzi się pytanie, gdzie jest wolność wyboru dla osób,
Adam Dąbrowski, Polskie Radio, Londyn.
Wszystkie babcie obchodzą dziś swoje święto.
które nie chcą żyć w środowisku, w którym dokonuje się eutanazji.
Zostało ono zapoczątkowane w Polsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku z inicjatywy tygodnika Kobieta i Życie, który zamieścił zdjęcie starszej, siwej pani w fotelu robiącej na drutach i zaapelował o uhonorowanie wszystkich babć.
Jak podaje, jak dodaje, hospicjum nie jest miejscem zabijania, lecz miejscem życia aż do naturalnej śmierci. Nie idzie się do hospicjum, aby decydować się na śmierć, lecz po to, by godnie żyć aż do ostatniej chwili.
Dzieci nie mają wątpliwości, że życie jest kolorowe właśnie dzięki babciom.
Lekarze oraz wolontariusze pracujący w hospicjum pytają, dlaczego przekształcać miejsce, które wspaniale troszczy się o chorego, aż do ostatniego momentu życia w klinikę śmierci.
Babcia jest miła, kochana, potrzebna. Super. Zabieramy na wyjazdy, robi mi dżemy, zajmuje się mną i nigdy mi nie pozwoliła, żebym stała mi się krzywda.
Proszę Państwa, po przeczytaniu tej atmosfery, a myślałem wiele godzin, kto dał prawo jednemu człowiekowi decydować o życiu drugiego człowieka?
Moja babcia jeździ trzydzieści kilometrów na rowerze dziennie. Miła, kochana jest świetną kucharką. Moja babcia najlepiej robi rosół, kluski, kotlety, sernik, zrazy. Ciasta, pasztety, chleby.
W liturgii, w liturgii w ostatnim dniu roku czytaliśmy o godności człowieka, o świętości życia człowieka.
Wszystko robi najlepsze. Moja babcia robi tylko rzeczy na obiad. Naprawia wszystko. Zawsze mi daje bardzo dużo pieniędzy. A druga lubi mi dużo dawać cukierków.
Eutanazja w hospicjach dla najsłabszych, cóż to jest takiego?
A z kolei jutro swoje święto będą obchodzić dziadkowie.
Bóg powołał do życia człowieka i tylko On może decydować o jego zakończeniu.
Czas na pogodę. W ciągu dnia spokojnie, jedynie rano na południu kraju prognozowana zanikająca mgła ograniczająca widzialność do czterystu metrów.
Ksiądz Twardowski we swoich wspomnieniach kiedyś tak napisał.
Termometry wskażą dziś od jednego stopnia na Podhalu, około czterech w centrum, do sześciu stopni na Pomorzu Wschodnim i na Dolnym Śląsku.
Kiedyś ciężko chorowałem, myślałem przez trzy dni i trzy noce, ilu dobrych ludzi poznałem w tym czasie.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Liczyłem i nie zdołałem ich policzyć.
Słowem wszystko.
Trzeba istnieć dla drugiego, dla
Jest pięć po piątej.
Powtórka programu.
drugiego człowieka, aby móc istnieć dla samego siebie.
Północ. Południe. Program informacyjny Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Zostawiam Państwu do przemyśleń ten temat, do refleksji.
Łukasz Sobolewski, dobry wieczór. Czas podsumować najważniejsze Mijającego dnia.
Żegnam się z Państwem tradycyjnie z Bogiem.
A dziś w programie powiemy między innymi o tym, że szef polskiej dyplomacji jest gotowy rozmawiać z Komisją Europejską o nowelizacji ustaw sądowych.
Był to felieton z cyklu Myśląc Ojczyzna, mówił pan profesor Krzysztof Bielecki.
Są takie plany, oczekiwania. Ja też jestem gotów do spotkania. Minister Sprawiedliwości. Te szczegóły będą ustalone.
A ustawami terminowymi odrzuconymi przez Senat ponownie zajmie się Sejm.
Eutanazja.
Brak